Cztery pory roku z poezją księdza Pasierba. Zima, jeszcze nie kalendarzowa, ale od kilku dni mocno się daje nam we znaki. Ale jednocześnie czas Adwentu. Ksiądz Janusz Stanisław Pasierb, pani Elżbieta Gietel i pan Sławomir Dąbrowski. Bardzo proszę.
Poranki są teraz ciemniejsze, a wieczory coraz dłuższe. Lada dzień pierwsza gwiazdka śniegowa na rękawie palta przypomni wszystkie niegdysiejsze śniegi i dzie- dawne dziecinne radości, saunę, ślizgawkę i lepienie bałwanów z marchwianymi nosami. Sąsiedzi w tramwaju, autobusie czy pociągu coraz częściej rozmawiają o świętach. W niedzielę proboszcz w fioletowym ornacie, w dzień powszechny samotna wysoka świeca płonąca przed świtem w czasie rorat, książka czy szalik na wystawie, który byłby dobrym prezentem, wszystko to zwiastuje nadchodzącą radość. A światłość już niedaleko. W grudniu się narodzi dziecko. Pieśń. Pochwyćcie instrumenty i zaśpiewajcie, przyłączcie się wszyscy do radości mojej. Bóg bowiem podniósł nędzarza, daje mu mieszkać na górnym Syjonie. Nastał czas pełni i dzień uroczysty. Gdyby nie on, nie dowiedziałbym się nigdy, bo skąd? Jaką radością dla Boga może być człowiek?